Witajcie kochani, witajcie moi drodzy, widzą, witam Was ponownie. Sprawdźmy sobie ogólny odczyt, kolektywny dla wszystkich, bez wyboru kart, bez wyboru grupy. Czytanie dla wszystkich osób, które natkną się na ten filmik. Sprawdźmy, cóż takiego mają usłyszeć osoby, które usłyszą ten filmik? Co takiego mam <laughs> przekazać? Słuchajcie, ale mi się język dzisiaj plącze. Chyba ktoś mnie wspomina. Dajcie znać. Myślicie o mnie dużo? <laughs> No ewidentnie. Albo ta kawa za słaba była. Dobra. Co takiego mam przekazać osobom, które mnie oglądają? No słuchajcie, coś tutaj, coś tu za bogato mi się dzieje. A oczywiście tego Wam życzę. Natomiast słuchajcie, mamy tutaj dużo e, niezależności. Dużo niezależności w energii, e, dostatku. No dopytajmy, o co tutaj chodzi. Co takiego tu się dzieje u Was? Siedem mieczy. Dwójka buław. Pięć buław. Słuchajcie, jesteście po- postrzegani jako niezwykle e, niezależne osoby. Bardzo niezależne osoby. Dla niektórych z Was jest tutaj <laughs> energia bardzo wojownicza, więc jeżeli oglądają mnie mężczyźni, to może być, możesz być postrzegany jako osoba, która bardzo mocno walczy o swoje, o swoją rację. Jeżeli masz jakieś przekonania, to również jesteś pokazany jako osoba bardzo, bym powiedziała, waleczna, ale nie robisz to w głupi sposób, bo w siódemce mieczy masz, powiedziałabym, duży spryt, potrafisz tak wszystko załatwić, żeby nie wyszło to w taki sposób, że jestem kłótliwy, tylko jakby bronię tych racji, tak? Udowadniam, mam dowód, zobacz, mam dowód. To nie jest wymyślone, to nie jest moje widzimisię. Wokół ciebie, przez to, że jesteś bardzo osobą niezależną, jeżeli tu mnie ogląda kobieta lub mężczyzna, może być wokół ciebie dużo dramy, tak? Może być dużo dramy. Twoja energia hmm, może doprowadzać <laughs> no, osoby do rozstroju żołądka. Masz bardzo silną, przenikliwą, bym powiedziała, aurę, która wpływa na otoczenie i jest to ewidentnie tutaj pokazane.
Tutaj powiem, może być nawet taka osoba, która nie szuka kłótni, tak? Tu może być osoba, która mówi po prostu szczerze, od serca, a mimo to osoby, które są w twoim otoczeniu, mogą czuć się jak wywoływane do, do tablicy, tak? Tu jest taka energia, e, powiedziałabym, osób niezwykle niezależnych. Mm. Niższe energie mogą tutaj atakować ciebie. No jest to pokazane bardzo silnie. Wow. Wow. Teraz tak. No zaskoczyło mnie to czytanie. Słuchajcie, do waszego życia idzie jakaś osoba, która jest, powiedziałabym, sławna. Albo wy stajecie się osobą, która będzie sławna, znaną. Wychodzicie z cienia. Jesteście zauważeni, zauważalni. Lub do waszego życia idzie taka osoba, jednostka, która jest znana w swoim otoczeniu. Jest to osoba niezwykle lojalna, osoba, która jest niezwykle mądra, osoba znana w swoim środowisku. Z tą osobą możecie stworzyć rodzinę, dom, wspólny biznes. To jest również osoba, no grubo wam powiem, tu jest po prostu osoba, która jest wysłana do waszego życia, żeby was chronić. Dosłownie tak. Tu idzie do was osoba, albo już ją znacie, która jest waszym aniołem ziemskim. To jest ktoś, kto będzie was chronił przed różnymi energiami, osobami, które są nieczyste, które nie grają fair, które chcą ciebie gdzieś tam stłamsić, zdusić. Natomiast ty pokazujesz się jako osoba nie, niezwykle niezależna i tą osobę to przyciągnie. Bo to jest również ktoś, kto przez swój etap jakiś określony w swoim życiu musiał walczyć właśnie też z demonami, z ludźmi, którzy nie byli wobec niego fair. I to jest ktoś, kto przychodzi, żeby ci po prostu pomóc, wesprzeć cię w tej drodze. Dosłownie mamy tutaj takiego ziemskiego anioła. I z tą osobą również możecie stworzyć dom. As Pentakli, koło fortuny. To jest osoba z przeznaczenia. To może być osoba, która nawet wesprze Was w pracy. Jeżeli to nie jest osoba, która, z którą stworzycie dom, to ewidentnie stworzycie jakiś nowy biznes.
Dla niektórych z Was, jeżeli chcecie mieć jeszcze dzieci, to z tą osobą możecie stworzyć, po prostu stworzyć, no, dać życie, tak? Dać życie. Albo dać życie jakiejś większej idei. Może będziecie walczyć razem o coś. Może walczyć, może nie, nie walczyć, ale będziecie jakby chronić siebie nawzajem, tak? Możecie stworzyć tutaj też jakiś pomysł, jakiś wspólny projekt, biznes. Wow. Król mieczy. Osoba niezwykle, bym powiedziała, mądra. E, może być to prawnik, może być to sędzia, może być to osoba, e, która walczy o prawa innych ludzi. Może to być osoba, która wspiera różne środowiska. Filantropa widzę. To jest osoba, jeżeli z tą osobą przyjdzie Wam tworzyć relację, to nie jest ktoś, kto będzie się wycofywał. To jest ktoś, kto nie będzie Wam mówił słodkie słówka, tak, słodkie usteczka, słodkie buziaczki. Nie. To jest osoba, która będzie działać. Nie będzie mówić, będzie działać, będzie Wam pokazywać krok po kroku, że chce, że jest zainteresowana, działam, robię, tak? I powiedziałabym, że bardzo solidnie, ale pomału. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba ma swoje wartości i wie, jak związek powinien funkcjonować. Od tej osoby możecie się nawet dużo nauczyć, powiem Wam. To jest osoba, która na początku może się wahać, jeśli chodzi o relacje, tak? Może się wahać, może nie być do końca otwarta yy, i możecie być w pewnym momencie w takiej energii, że nie wiem, czego ta osoba naprawdę ode mnie chce. Widziałam osiem osiem na zegarze, więc może być to nawet wasza bratnia dusza, yy, bo mamy tutaj takie energie, cztery i cztery, zobaczcie. Natomiast to nie jest ktoś, kto od razu otwiera się i rzuca na głęboką wodę. To jest osoba, um, bardzo bym powiedziała, ułożona, stabilna, tak? Stabilna. Wow, król, wow, trójka pentakli, król pentakli, paź kielichów. To jest ewidentnie, idzie do waszego życia osoba, z którą możecie stworzyć wiele. Wiele od tej osoby możecie się nauczyć, wiele mm, możecie razem stworzyć. To jest też ktoś, kto nie inwestuje tam, gdzie nie widzi przy-, przyszłości. Mm, dobra.
Bardzo ważne będzie inwestowanie porówno w tą relację, tak? Czyli nie sobie siedzę i nic nie robię, czekam, niech on odwala za mną, za mną robotę, tak? Tylko tu jest współpraca w tworzeniu relacji. Współpraca. Bardzo mądre podejście. Dobra, co tutaj jeszcze? Na co uważać? Na co powinniście uważać? Bo ja tak poczułam, że muszę o to zapytać. Na co uważać? Dwójka mieczy. Na jakieś blokady? Na blokady jakieś, słuchajcie. Na to, że nie jesteście już... Um, że to jest zbyt piękne, że pewnie znowu mnie tutaj zostawi, albo za chwilę się okaże, że jaki jest naprawdę. To są, bym powiedziała, takie lęki w głowie, ale też blokady, tak? Jakby otwórzcie się też na to. Mhm. Uwierzcie w swoje szczęście. Okej. Okej. I teraz tak. Ta osoba będzie niezwykle przyciągana przez waszą, nie wiem, urodę, magnetyzm, a wy do tej osoby. Natomiast teraz są takie dwie opcje. Albo ta osoba w pewnym momencie będzie chciała ciebie za szybko i ty będziesz musiała jakby trochę spowolnić tą osobę, albo to ty będziesz wręcz chciała zbyt szybko i ta osoba może się dystansować, tak? Więc tutaj trzeba będzie, no trzeba będzie mieć taki jakby trochę dystans, umiar, e, ale nie chłód, tak? Budowanie krok po kroku, tak. Budowanie krok po kroku to może być osoba spod znaku wagi, to może być też osoba, którą poznacie. To jest osoba, która może zajmować się prawem, to jest ktoś, kto może mieć w ogóle pojęcie o tym, jak funkcjonują relacje, związki, więc to nie jest ktoś, kto wchodzi na głupka do relacji, tak? To jest osoba, która ewidentnie może Was troszeczkę triggerować, jeśli chodzi o, o stabilność, o tworzenie relacji, tak? Więc tutaj ym, będzie bardzo ważne samo poznanie siebie, tak? Czego chcę, czego oczekuję, bo tutaj takie pytania, takie rozmowy dojrzałe będą, tak? Czego oczekujesz, jak według Ciebie powinna wyglądać relacja, tak? Jak możemy to tworzyć, jak możemy w tym funkcjonować, jak Ty to widzisz, tak? Czy to jest dla Ciebie w porządku? No takie rozmowy tutaj, mm, daję tutaj przykład, mogą się odbywać i ważne właśnie będzie to, żeby nie przyspieszać, po prostu być sobą, tak? Samo poznanie siebie będzie bardzo ważne i kluczowe. Po prostu, czy wiesz, czego chcesz? Tu jest takie, mm, e, takie tutaj przesłanie, ale uważam, że jesteś już w dziewiątce pentakli, więc ewidentnie jesteś jednostką, która wie, do czego dąży i wie, czego chce. Tak?
Także bardzo, powiedziałabym, silny przekaz. Nie wiem, z kim to będzie rezonować, dajcie znać. I pozdrawiam Was bardzo gorąco i zapraszam do podbijania filmików i przesyłam buziaki.